Czy latałeś tym?
Nie.
A innym?
Tak.
Ile razy?
6 godzin.
Tym.
Tak.
Musisz to pokazać?
Dobra, no to może zanim polecimy, to chłopaki byście trochę pojeździli, co? Nie wiadomo, czy będzie wszystko git.
Ja z przyjemnością mogę przetestować tutaj, co będziesz potrzebował, to... Nie, ty też, ty już jesteś po walce, człowieku, nie ma, k***a, skończyła się taryfa ulgowa, kurwa. Nie ma.
Czy ja się tym zajebię, czeku, jak M4 mam pobrąbane po Włoszech.
Nie ma. Dobra, ja wjeżdżałem na ręcznym, k***a, między dwa auta, wyjebałem szyję, nie mogłem dwa dni ruszać, a nie, nie ma, chłopie, żadnej taryfy ulgowej.
To ma hamulce?
I jeszcze jedziesz pierwszy, k***a.
A no właśnie, tylko trzeba pamiętać, że nie ma hamulców i trzeba uważać, żeby się nie wznieść.
Silnikiem hamujesz. Hamowałeś kiedyś, jeździłeś na manualu?
No.
Umiesz hamowanie silnikiem, że zbijasz biegi i ci będziesz tak zbijał tu.
No, biegów nie ma, ale nogami możesz.
No wiem, dlatego mu tak pierdolę, no, żeby...
<laughs> Nogami możesz, stary, jak w rowerze.
O, dobre masz dzisiaj buty założyłeś, to masz idealnie.
Flintstone.
Bardzo ważna informacja, widzowie, ponieważ my z racji tego, że w ostatnim czasie i jakby wszystko, co realizowaliśmy, bo ten odcinek nie jest nagrywany w jeden dzień, bo trzeba było przetransportować auto, co widzieliście w poprzedniej części filmu. Patryk miał walkę, był bardzo duży natłok pracy, my nie byliśmy w stanie się przygotować do roli pilota, ale pilot jest i pilot powiedział, że 10 na 10 jest pewny.
No i nie jest przypadkowy pilot, bo Szymon odwzorowywał moją MK 1 do 1 i moja MK to jest...
Pracował nad wszystkimi autami, które są do wygrania.
I moja MK, moja wizualna MK, cała wizualizacja, jak i mechanicznie, to jest zasługa Szymona, więc to też nie jest człowiek z przypadku.